No i co? I tak się znaliśmy po prostu e, na cześć. Całe życie było na cześć. No i później e,
No przez swojego kuzyna właśnie w wieku tam osiemnastu lat, miał wyprawiał osiemnastkę. No i Monika zaprosiła jako swoją kuzynkę, mnie jako swojego przyjaciela, no i tak, tak ją wypatrzyłem na tej osiemnastce i stwierdziłem, że
zaczęliśmy, zaczęliśmy się przyjaźnić i tak w sumie od tej przyjaźni przeszło, no, zrodził się, zrodziło się uczucie i, i sta- zostaliśmy parą.
tak.
I to tak już od sześciu lat ponad.
I'll take my soul, pour it out at your feet. I wait patiently for you. Oh, I will forever and always put you before me till the end of time. But until then, till my last breath rolls in, oh, I am yours, you are mine.
Pięknie wyglądasz. Bardzo ładnie.
Dobra.
No. Pięknie.
Niech mi rodzice wybaczą, że trochę młodych traktuję jak własne dzieci. Właściwie od momentu chrztu, prawie chrztu, towarzyszę wam w waszym życiu. I akurat nie tylko nauczanie, katecheza, ale także kolonie na przykład. I Monika, i Hubert jeździliście i do Pucka, tak potem jeszcze dalej. I potem pomoc w przygotowywaniu do sakramentu małżeństwa. A więc wiele takich relacji, które nas zbliżały. Patrzę na was dzisiaj z miłością i raduję się, że Bóg przyprowadził was do ołtarza. Ja, Hubert, biorę ciebie, Moniko, za żonę.
Ja, Hubert, biorę Ciebie, Moniko, za żonę.
Ja biorę ciebie, Hubercie,
Ja, Monika, biorę sobie ciebie, Hubercie, za męża i ślubuję.
za męża i ślubuję ci.
Someday we'll see forever means my love. Someday we'll see forever means my love. I will forever and always put you before me till the end of time.